Ashanti Tarot, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Witam przede wszystkim osoby spod znaku Strzelca we Waszym czytaniu na listopad. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji, resztę zostawcie. Warto przy tym sprawdzić swój znak księżycowy, czy też ascendent. Tam również możecie otrzymać przekaz dla siebie, szczególnie jeżeli to nie będzie z Wami rezonować. Mm. A jeżeli interesuje Was czytanie bardziej indywidualne, to oczywiście pozostawiam maila w opisie pod tym filmem. I tak, moje drogie, moi drodzy, zwracajcie w tym miesiącu baczną uwagę na to, co podpowiada Wam głos Waszej duszy, co płynie z Waszego serca. Intuicję macie świetną. Ona w każdej chwili Was prowadzi. Pamiętajcie, że zawsze, ale to zawsze jesteście połączeni z innymi, tak? Ze światem, tak? Chodzi mi tutaj nie tylko z innymi ludźmi, ale również z naturą. I e, tutaj e, to wszystko, co nas otacza, cały czas do nas gada w jakiś sposób. Cały czas próbuje nam coś przekazać poprzez znaki, poprzez synchronizację. Mm, I Wy możecie w najbliższym czasie doznać swego rodzaju, mm, doświadczyć właśnie czegoś takiego, tak? Usłyszeć ten cichy szept. To może być kwestia jakiegoś przeczucia, że... Ale mam wrażenie, że ym, to będzie po to, żeby Was przed czymś uchronić. Nie powiem Wam dokładnie przed czym, tak? Bo to jest czytanie ogólne, ale wiecie, no to może mieć związek z Waszą sytuacją jakąś rodzinną, osobistą bardziej, tak? To może być związek z sytuacją zawodową, tak jakby tutaj czegoś pragniecie. Chcecie osiągnąć dany cel, spełnić jakieś swoje być może marzenie, ale mm, coś okaże się, po drodze może się coś okazać, że to nie do końca jest dla Was. Albo mogą, mogą pojawić się pewne przeszkody, pewne trudności. Wy sobie, co, co jest najlepszego do osiągnięcia, to to, że Wy sobie z tym poradzicie. Podejmiecie działanie w celu usunięcia właśnie tych, tych przeszkód na, na tej, w cudzysłowie, drodze. Ale ze spokojem. Trzeba podejść do tej sytuacji właśnie ze spokojem, mm, przemyśleć wszystko, e, przeanalizować być może sytuację, żeby nie popadać w panikę. Nie działać pod wpływem emocji, jakiegoś impulsu.
Bo no, jeżeli patrzeć na to, jak, z czym Wy rozpoczynacie ten miesiąc, to jest piękna energia, gdzie powraca do Waszego życia jakaś równowaga, jakaś harmonia, być może długi zostaną spłacone, być może tutaj coś zostanie wyrównane, tak? Formalności pewne, że tak powiem, tu się zakończą. To się może tyczyć różnych kwestii, kwestii jakichś urzędowych, wiecie, spraw sądowych, kwestii materialnych, ale coś działa na Waszą korzyść, będzie działało. Dzięki czemu poczujecie właśnie, e, tak jak powiedziałam, większą równowagę, większą harmonię. Tudzież, że ta sprawiedliwość jest po Waszej stronie. Jeżeli oczekujecie na jakieś rozsądzenie pewnych spraw dla Was ważnych i mm, pojawią się powody do tego, żeby, żeby świętować, żeby celebrować. Ale wraz z, z pewnym sukcesem, um, z tym, że na takiej zasadzie mam wrażenie, że tutaj w związku z jakąś sprawą to wasze, tak, w cudzysłowie, będzie na wierzchu, bo prawda czy też racja jest po waszej stronie, sprawiedliwość jest po waszej stronie, to w związku z tym e, mogą pojawić się, mm, możecie doświadczyć jakichś nieprzyjemności od osób, które, e, które nie są wam przychylne, które nie chcą tak do końca dla was dobrze. To może być ktoś, kto jest zazdrosny o, o waszą pozycję, ktoś, kto z wami konkurował, tak? Albo próbował właśnie w jakiś sposób was podkopać, na przykład w pracy. To może być, wiecie, no, były partner, była partnerka, ale uważajcie, bo tu faktycznie jest pokazana osoba w waszym otoczeniu, która no, nie działa na waszą korzyść. Osoba być może toksyczna wręcz. I uważajcie, bo ta osoba no, nie przebiera w środkach. Ktoś jakby za wszelką cenę chciał osiągnąć tu, tak jakby udowodnić być może wam, że to ja mam rację.
Ale poradzicie sobie, mówię, jeżeli nie będziecie na to reagować emocjonalnie, to poradzicie sobie z tą sytuacją. Także nie, pamiętajcie, bo tutaj e, mogą pojawić się w związku z tym pewne lęki, obawy. Ale większość tych, tych, ym, tego, czego będziecie się obawiać, większość z tych rzeczy nie będzie miało przełożenia e, właśnie w tej rzeczywistości. Czy to w związku z pracą, czy to jeżeli chodzi o relacje. Róbcie swoje. Mimo wszystko macie wokół, wokół siebie osoby, które Was wspierają. Korzystajcie z tego. Ale to też może, tutaj karty też mogą mówić o, mówię, o tym, co jest w Was, że Wy macie wszystko, czego potrzebujecie w sobie. Przede wszystkim macie świetną intuicję, którą powinniście się kierować. Wówczas, jeżeli słuchacie tego głosu, wówczas nie musicie się niczego obawiać. Więc jak ja to widzę? No, mimo tych trudności i przeszkód, które się pojawią, tak jak powiedziałam, mam wrażenie, że uda się wyjść na prostą i też to, co odchodzi do przeszłości, summa summarum, to mówię, to albo jest ta osoba, tak, która próbowała Was kontrolować w jakiś sposób, która, no mówię, być może można ją określić, że była, jest toksyczna, ale to też możemy mówić o relacji, tak, bo niewykluczone, że tą osobą, że być może z tą osobą ktoś z Was żyje. Niewykluczone, że będziecie się dystansować od takich osób. Że dla własnego dobra będziecie kończyć takie relacje. Wybierając siebie, stawiając na siebie, na swoje dobro, tak? Stawiając granice. Nawet jeżeli jest jeszcze swego rodzaju jakieś przyciąganie, czy też pasja, ale mówię, tutaj jest ktoś, kto yy, zdecydowanie od kogo lepiej się odsunąć i zdystansować. Przynajmniej taka energia w, w tym miesiącu jest mocno zaznaczona i wy czujecie, że to tak dłużej być nie może, że to się nie może udać, że trzeba z czymś zrobić po prostu porządek.
Mm. A jeżeli chodzi o, słuchajcie, jeżeli mówię do osób, które nie są w relacji, to tutaj też, o ile mm, przy Was były być może inne osoby, z którymi wiązałyście jakieś nadzieje, być może nawet jakieś plany, to mam wrażenie, że no właśnie, tutaj będziecie sobie uświadamiać właśnie w listopadzie, że, że nie, że z tym człowiekiem to my niczego nie zbudujemy. Z tą osobą, mimo że w pewnych aspektach jest miło, jest przyjemnie, to nie jest ktoś dla mnie. I pewne relacje, no choćbyśmy się starały, nie wiadomo jak, no nie mogą się udać. Więc to może być takie zetknięcie się z rzeczywistością, tak? Hmm. Może macie kogoś po prostu, kto nie jest gotowy na to, żeby zbudować trwałą relację, żeby mm, tworzyć związek, żeby się zaangażować. Może ktoś woli właśnie tkwić w takim czymś niezobowiązującym. I okej, ale ważne jest, żeby tu, yy, mówię, działać w zgodzie z sobą, ze swoimi wartościami. Więc róbcie to, co Wam pasuje, co Wam odpowiada. To się mocno zaznacza. To może być też czas takiej separacji pomiędzy Wami a, no, a jakąś tutaj osobą. Mówię, nawet jeżeli jest, mm, jest ogromne przyciąganie, czy ta tak zwana pasja pomiędzy Wami, to może nie być najlepszy czas na to, żeby, mm, żebyście mogli pogłębić tą relację. Być może ze względu na osoby trzecie, tak? Które właśnie próbują tu uprzykrzyć Wam życie, albo, no, tak jak powiedziałam, chodzi o, mm, o kogoś, kto w, przynajmniej teraz nie ma w sobie gotowości na to, by budować relację opartą na solidnych fundamentach. Także tak to wygląda. Do czego to odniesiecie, to myślę, że już intuicja Wam podpowie, co dalej i czego ta, ta sytuacja może się tyczyć. Także um, dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa.